Czasowniki. Co to za czynność? Klaskanie. A on klaszcze. Co to za czynność? Stanie. A on stoi. Co to za czynność? Picie. A on pije. Co to za czynność? Płakanie. A ona płacze. Co to za czynność? Siedzenie. A on siedzi. Co to za czynność? Pisanie. A on pisze. Co to za czynność? Słuchanie. A oni słuchają. Co to za czynność? Mycie się. A on myje się. Co to za czynność? Kłócenie się. A oni się kłócą. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Zgadnij, co to za zwierzę.
Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest lew. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest tygrys. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest kot. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest żyrafa. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest pies. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest słoń. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest krowa. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest koń. Czy zgadniesz zwierzę po jego dźwięku? To jest zebra. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.
Nauczmy się zmysłów smaku. Istnieją cztery podstawowe zmysły smaku. Słodki, słony, kwaśny, gorzki. Poznajmy kubki smakowe i ich lokalizację na języku. Smak słodki. Kubki smakowe dla smaku słodkiego znajdują się na czubku języka. Przykłady żywności o słodkim smaku to czekolada, lody, cukierki, owoce. Smak słony. Kubki smakowe odpowiedzialne za słony smak znajdują się po obu stronach przedniej części języka. Przykłady żywności o słonym smaku to chipsy, popcorn, frytki, oliwki. Smak kwaśny. Kubki smakowe dla smaku kwaśnego znajdują się po obu stronach języka. Przykłady żywności o kwaśnym smaku to cytryna, ocet, jogurt, pomarańcza. Smak gorzki. Kubki smakowe dla smaku gorzkiego znajdują się z tyłu języka. Przykłady żywności o gorzkim smaku to gorzka czekolada, kawa, lekarstwo, miodła. A teraz zagrajmy w quiz. Jak smakuje gorzka czekolada? Tak, masz rację. Ciemna czekolada ma gorzki smak. Jak smakuje popcorn? Tak, masz rację. Smak popcornu jest słony.
Jak smakują cukierki? Tak, masz rację. Cukierki smakują słodko. Jak smakuje jogurt? Tak, masz rację. Smak jogurtu jest kwaśny. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Dodawanie podstawowe. 3 plus 2 równa się 5. 2 plus 1 równa się 3. 3 plus 3 równa się 6. 8 plus 1 równa się 9. 1 plus 1 równa się 2. 7 plus 2 równa się 9. 4 plus 3 równa się 7. 2 plus 2 równa się 4.
6 plus 2 równa się 8. 5 plus 2 równa się 7. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Nauczmy się ptaków. Wróbel. Wrona. Gołąb. Struś. Flaming. Koliber. Sowa. Papuga. Pingwin.
Kogut. Indyk. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.